Siemanko, jestem Cubix kropka P L, a to jest trzeci poradnik, jak naprawić problem Java Wittual Machine. Tak, wchodzimy w mój komputer. Czekamy, aż się uruchomi. Wyświetl, wyświetl informacje o systemie. No oczywiście ja nagrywam na Windows X P, to wiecie. No to wiecie, no w każdym, w każdym może być in, innym. W ka-, na każdym innym Windowsie jest inaczej, więc ja bierzemy zaawansowane, zmień środowisko i akurat ja to mam, usuwamy i jest, teraz bierzemy tu nowa, wpisujemy. Mm, nie, nie tak, tak, wszystko na caps locku. Java O T I O N S Options i tu już klikamy tak, włącza X z dużej, potem wyłączamy caps locka, piszemy M X pięćset dwanaście dużej M. Klikamy OK, OK. I wszystko nam się pięknie zapisało i można grać w Minecrafta. Idealnie, bardzo prosto. Oczywiście te wszystkie napisy będziecie mieli w opisie. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Zapraszam na następne odcinki, które się pojawią już niedługo. No to siema.